Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Powiem ci, że nie narzekam.
Przemko Cykłopek. pięćdziesiąt złotych. Pod te sześćset buźka mrugająca okiem.
Co chłop dojebał. <laughs> Dzięki, Przemo, dzięki. Wielka piątka dla ciebie. Także dzięki, dzięki. No, na razie, trzymaj się.
Pakoło.
<laughs>
dwadzieścia złotych. A gdzie ja jestem w tej topce?
Dzięki, Paco. Dzięki, piąteczka.
Twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości.
<laughs> Twarz ze łzami radości, nieźle. <laughs> Przemko ma taki...
Przemko Cykłopek. sto pięćdziesiąt złotych. Mikołaj powiedział mi, że powinienem wyrównać, więc to czynię.
O jebańcy. <laughs> Co za czuwy normalnie. Ej, teraz to nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Dzięki, mordę, dzięki. Dzięki. <laughs> Kurwa. Grubo.
Pakoło.
O skurwysyn.
dwadzieścia złotych. Tak się wali trola, twarz ze łzami radości, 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 twarz ze łzami radości.
Co dowalił teraz? Dzięki, Przemo. Muszę, muszę ustawić limit buziek chyba. Co za typ. Kurwa, aż, aż, aż sam się popłakałem. Kurwa, nie mogę tego wyłączyć.
Pozdrawiam.
<laughs> Co za ciupy, popsuł bota, no. <laughs> Także tak, słuchajcie, to, to są e, momenty z wczorajszego streama. Dzięki raz jeszcze Pakolo, dzięki Przemo w ogóle. E, zajebisty streamek, dobra zabawa. Dzięki za wczoraj. No i to, co się działo, Przemo, nie Przemo, tylko, przepraszam, e, Pakolo. I jeszcze trzy, trzy razy chyba wrzucił taką, <laughs> taką wiadomość trolującą. Także ja tu sobie ustawię, żeby można było na szybko to wyłączyć. E, dzięki, dzięki chłopy, dzięki. E, Przemo dogonił Arciego, też kota, kurczę, który tutaj e, rzucił, rzucił ostro, także <laughs> bardzo mi miło. Wielka piątka raz jeszcze dla was. E, oddzielny odcinek specjalnie, krótki z tego, co to się działo. <laughs> I do zobaczyska na następnych live'ach. Dzięki panowie, dzięki, dzięki wielkie raz jeszcze, trzymajcie się.